Zamykają sklepy mniej więcej koło 19, więc Nordhorn trochę pustoszeje. Pewnie gdzieś tam jakieś imprezy są, ale tutaj to centrum z tymi sklepami pomału już pustoszeje. Jest przepięknie, jest jakieś 18 stopni. No jest zaraz 19. Słońce nadal świeci, chociaż już zachodzi. Ja wiecie, w Kauflandzie co prawda nie byłam, ale lubię tutaj wchodzić, bo czuję się, jakbym była we własnym Kauflandzie w Ełku. <laughs> I dużo jest tam też takich regionalnych polskich rzeczy, także podwójna przyjemność. Kupiłam sobie coś, ale to pokażę Wam w domu, jak dojadę. Mam nadzieję, że kiedyś tu w końcu stanie komoda, na której tle <laughs> będę mogła nagrywać, bo słuchajcie, no nigdy nie jest idealnie. Najpierw było za mało miejsca, za małe pokoje, teraz pokój jest, jak widzicie, bardzo, bardzo duży, tylko wszędzie jest rozpiździel i gdzieś trzeba wybrać najlepsze tło, ale no jest jak jest. Słuchajcie, jeżeli znacie mnie od dawna, oglądacie mnie od dłuższego czasu, to wiecie, że ja jestem Team Panterka. Ja panterkę kocham wszelkiego rodzaju, ciemną, jasną, różnej wielkości, po prostu uwielbiam. I od dłuższego czasu nosiłam się z zamiarem kupienia sobie panterkowych spodni, ale miały być to spodnie po pierwsze ciemniejsze, żeby tak, wiecie, ta panterka nie rzucała się strasznie w oczy, po drugie miały być szerokie i po trzecie miały być z wysokim stanem. Takie, które zostaną ze mną na lata. Nie, że kupię sobie jakieś rurki, które mi się, wiecie, spodobają w sklepie, bo takich nie brakuje. Że spodobają mi się w sklepie i założę je dwa razy, a potem zacznę je, wiecie, zakrywać długimi swetrami, bo będę się w nich źle czuła, będzie moja sylwetka krzyczała. No bo wiecie, nie dość, że obcisłe rurki, to do tego jeszcze panterka. Dla mnie to nic złego, żeby nie było. Każdy wiek jest odpowiedni do tego, żeby nosić panterkę, jeżeli kochacie panterkę, a ja panterkę po prostu kocham.
I dlatego też długo zajęło mi szukanie takich spodni, aż się w końcu poddałam. Wszystkie były nie takie, jakieś takie, wiecie, te baloniaste teraz robią te spodnie typu balloon, czyli one mają wysoki stan, są dość dopasowane w pupie, to znaczy może nie tyle są dopasowane, co jakoś nie wiszą strasznie. I tutaj są szerokie bardzo w nogawkach i te nogawki na dole się ku dołowi zwężają. To mi się podoba na kimś, natomiast moja sylwetka mała, taka wiecie, no kobieca powiedziałabym, to tak średnio wygląda w takich spodniach i nie zamierzam się, wiecie, katować jakimś tam trendem. Natomiast właśnie w piątek, bo ja nagrywam ten film w niedzielę, mówiłam Wam, że w piątek, że jestem w Nordhornie i że coś tam sobie kupiłam, natomiast dzisiaj jest już niedziela, przyjechałam do domu, było już bardzo późno, potem wiecie, jeszcze domowe obowiązki, więc nie było czasu na nagrywanie. Natomiast dzisiaj jest piękna pogoda, jest niedziela, jest dużo czasu i słońca, dlatego też dogrywam to w niedzielę. W tym Nordhornie, słuchajcie, było bardzo dużo ładnych rzeczy. Już wszędzie, jak widziałyście na wstępie, widać wszędzie jesienne kolekcje, wszędzie jest jakieś futerko, wszędzie są jakieś centki, jakaś panterka, ale w tych wszystkich sklepach wszystko mniej więcej było podobne i jeżeli podobały mi się kolory, to nie kroje, no i zawsze było coś nie tak. Natomiast w H&M-ie znalazłam spodnie, które od razu spodobały mi się na wieszaku właśnie dla tego koloru przede wszystkim. Ta panterka mnie urzekła. Ja zresztą nie wiem, czy to jest panterka, czy to jest jakiś ocelot, czy jakiś inny diabeł, centki w każdym razie. One są bardzo długie, niestety, bo tutaj im bliżej holenderskiej granicy, tym mam wrażenie, te spodnie są coraz dłuższe i one, słuchajcie, są niby na 1,65 m. No, ja nie wiem, jak stanę na obcasach wysokich, to mam 1,70 m, prawdaż? A zaraz Wam pokażę, jak one wyglądają w 10-centymetrowych obcasach. Na pewno lepiej niż teraz, ale obcinała ich nie będę, no może sobie tutaj wymyślę jakieś podłożenie z tyłu. W każdym razie spodnie spełniają wszystkie moje oczekiwania, ponieważ są ciemne, są w centki, są z wysokim stanem, mają szerokie nogawki i są bawełniane, bo ostatnio to ja widzę, są same jakieś takie, wiecie, dresowate, poliestrowe, a te mi się bardzo, bardzo podobają. I chciałam, i jeszcze tylko mają fajne z przodu kieszenie, nie mają takich tutaj tych bocznych, które jeszcze tutaj poszerzają. Pupa wygląda w tych spodniach tak, czyli właśnie ten wysoki stan powoduje, że pupa wydaje się taka no, ładniejsza, krąglejsza i wcięcie w talii widać, wydaje mi się, że jest zarąbiście. Ja na nogach mam w zbliżonym kolorze baleriny w centki i one mają, słuchajcie, różowe dodatki. I zaraz Wam obniżę kamerę, zobaczcie, jak to wygląda.
One mają różowe dodatki, różowe kokardki, tak jak tutaj widać. I tak sobie pomyślałam, że zobaczę, jak to będzie wyglądało do różowego swetra. Mam taki różowy kardigan. O, odpiął mi się guzik, bo nie zamierzam epatować brzuchem, co też uważam nie jest niczym złym, ale ja po prostu nie czuję takiej potrzeby. Wolę mieć większy dekolt niż rozcięcie na dole, tym bardziej, że cała stylizacja krzyczy tymi spodniami, więc jeszcze dodatkowy brzuch na wierzchu nie jest mi potrzebny. O, i tak to wygląda. Spodnie są bawełniane i to w 100% bawełniane, one nie mają elastanu, co jest dla mnie fantastyczne. W ogóle to chciałam Wam powiedzieć, że zrobiło się coś strasznie dziwnego z rozmiarami, bo to jest 36 i ona jest na mnie dobra, ale mogłoby być mniejsze i powiem Wam, że zmieściłam się nawet w 34. Bez najmniejszego problemu, tylko po prostu spodnie nie miały już, nie wyglądały w taki sposób, w jaki ja bym chciała, czyli nie było takiego luzu w tych spodniach. Powiem Wam, że nigdy, nigdy nie nosiłam 34 i nigdy nie będę nosiła, więc tutaj taka odezwa do producentów. Proszę Was, kochani, nie starajcie się nas odchudzać na siłę, to znaczy nie starajcie nam się wmówić, że jesteśmy mniejsze niż jesteśmy, bo piękno jest w każdym rozmiarze, nie musimy dążyć do tego, żeby nosić rozmiar 34 i ja na pewno do tego dążyła nie będę. W każdym razie tak wyglądają one z tym różowym sweterkiem. Wydaje mi się, że świetnie. W ogóle pogoda jest przepiękna, zwariowała, jest ostatnia niedziela września, a jest jakieś 25 stopni i ja zaraz idę na spacer i idę właśnie tak. W rzeczach, które Przemek mi przywiózł ostatnio, była jedna torebka, zaraz Wam ją pokażę. Nachylę się tu nad Wami, bo nie mam innego wyjścia. Nie przygotowałam się, bo wiecie, tak u mnie nagrywanie to nie jest nic wyreżyserowanego. I zobaczcie. To jest dla mnie już za dużo, żeby nosić tą torebkę do tych spodni, ale tak a propos panterki, właśnie słuchajcie, ona mi się objawiła w rzeczach z worków. <laughs> Tak a propos panterki, właśnie takie znalezisko w worku z Polski. No, także tak to wygląda do tych, jeszcze całkowicie obniżę kamerę, zobaczycie, jak one bardzo długie są. O, spójrzcie, mam nadzieję, że to będzie widać gdzieś tam na końcu. I to też nie są zupełnie płaskie baleriny, one mają jakieś 2 cm, mają sztywny obcas, nie taki jak w zwykłych balerinach, a spodnie i tak są bardzo, bardzo, bardzo długie. Ja mam naprawdę 1,60 m, nie 1,50 m, więc no kurde, chciałabym je skrócić chociaż o 2 cm, ale tu krawcowych brak, więc będę je mordować tak długo, aż je zadepczę. Także o, tak wygląda moja stylówka panterkowa. Z daleka powiem Wam, jak patrzę, z moim wzrokiem, który niewiele widzi z daleka, to powiem Wam, że w ogóle tej panterki nie widać, widać tylko czekoladę. Dobra, to ja zmieniam stylówkę na tę drugą i teraz Wam pokażę Jak to wygląda w innej konfiguracji? I tak wygląda stylówka numer 2. Jak obniżę kamerę, to zobaczycie, jak fajnie teraz wyglądają spodnie. Kompletnie nic się nie tarza po ziemi. I ja zamierzam je właśnie nosić do czarnej góry, do czarnego sweterka, do czarnej koszulki. Bardzo fajnie, wydaje mi się, będzie wyglądało też do marynarki. I tak zamierzam właśnie zaraz wyskoczyć na ulicę w tej marynarce. Wtedy mamy bardzo uspokojoną tą panterkę, a nadal wygląda to z takim fajnym pazurem. O, do tego czarna torebka albo czekoladowa, zresztą jaka chcecie. Dzisiaj to wszystko pasuje, ale wydaje mi się, że czarna tutaj byłaby najlepsza, z jakimś złotym elementem też byłoby fajnie. Słuchajcie, a propos złotych elementów, to... Ale najpierw pokażę Wam dół tych spodni. Teraz to one mają prawdziwą długość, taką jaka powinna być. Zobaczcie. Ja mam w tej chwili jakieś 9 cm obcasa i teraz to jest, no tak powinna wyglądać ta nogawka. One się nigdzie nie opierają na nodze, znaczy tutaj na stopie, więc nie skracają nogi, tylko wręcz przeciwnie, noga wtedy wydaje się bardzo długa. I teraz tak, wysoki stan spodni i jeżeli macie na przykład niezbyt duże wcięcie w talii, a chcecie sobie wydłużyć sylwetkę, to wtedy takie wdzianko jakiekolwiek jest fajne, bo nie widać, ile tutaj macie, bo tutaj luźno puszczona wierzchnia warstwa powoduje, że widać tylko o, tu wąską talię. Taki mały myk. No, a propos właśnie, no zobaczcie, no wydaje mi się, że świetnie to wygląda. I tak zamierzam iść na ulicę, przejść się. To jest bardzo dziwny widok tutaj na ulicy, bo tu kobiet na obcasach nie widać w ogóle. Ja nie wiem, czy obcasy wyszły z mody, czy o co chodzi, nie wiem, ale no tutaj ciężko zobaczyć kobietę na obcasach. No ja się zamierzam właśnie wybrać w tych butach i w tej stylówce na dwór. A propos właśnie złotych akcentów. Słuchajcie, ja te spodnie kupiłam w czasie, w którym jest chyba nadal, bo ja nie śledzę takich informacji, Fashion Week w Mediolanie i ze względu na ten Fashion Week była promocja minus 30%. Jeśli wydaliście, chyba minimum było 35 euro, to odliczali Wam 30%. I <laughs> słuchajcie, spodnie kosztowały 30 euro, a te kolczyki kosztowały 5 euro. I znaczy w sumie tam, no w sumie wychodziło euro ponad to, co było minimum, żeby dostać tę zniżkę. I kolczyki mam za darmo, bo po prostu cena, to 30%, które zostały mi odliczone, to mniej więcej wychodziły właśnie te kolczyki. Kolczyki są prześliczne, zobaczcie, to są takie złote, ale nie takie całkiem żółte złoto, tylko takie Troszeczkę różowe, nie tak jednoznacznie, ale tak troszeczkę różowe i są śliczne, bo i ładnie wyglądają do rozpuszczonych włosów, i ładnie wyglądają, zaraz Wam pokażę na zbliżeniu, i ładnie wyglądają do związanych włosów. No ja zwykle chodzę we włosach związanych, a naprawdę bardzo ładnie rozświetlają buzię, bardzo mi się to podoba. One są cynkowe. To nie jest taki zwykły chamski metal, tylko to jest cynk. O, tak to wygląda, zobaczcie. I w ogóle może moja prośba o Waszą podpowiedź. Czy uważacie, że pamiętacie moje filmy z grzywką? Bo ja się cały czas zastanawiam, co robić. Mam w listopadzie wizytę u fryzjera na farbowanie, ale przy okazji będę tam też skracać końcówki. O, tak się tu ustawiłam, bo tu chyba będzie lepsze światło. W każdym razie w listopadzie mam wizytę u fryzjera i cały czas się zastanawiam, czy zostawić taką prostą grzywkę, bo ona mi się podoba, w ogóle nie mam żadnych zastrzeżeń. Jest to prosta fryzura do pracy, bo wiecie, zwijam sobie tylko tutaj, buduję koka i zakładam fajne, długie kolczyki, to jest bardzo fajne. W ogóle przestałam się już przejmować opowieściami ludzi, że mam za wysokie czoło i za duże zakola. Zresztą w ogóle zobaczcie, jak moje zakola bardzo się zmniejszyły po stosowaniu tych wszystkich wcierek. Praktycznie, aż spojrzę, praktycznie tu żadnych zakoli nie ma, ale no wysokie czoło zostało. Niemniej jednak ja przestałam się kompletnie tym przejmować. Mnie się podoba moje wysokie czoło. Nawet jeżeli komuś się nie podoba, to mnie to moje wysokie czoło bardzo się podoba i nie mam absolutnie żadnych do niego zastrzeżeń. Nie mam do Ciebie zastrzeżeń, kochany. W każdym razie cały czas zastanawiam się, czy zostawić tą długą grzywkę, czy jednak skrócić, bo wiecie, krótka grzywka to jest taka grzywka odmładzająca. Jeśli się o nią ciągle dba, prostuje, ona jest taka, jaka powinna być, nie za krótka, nie za długa, to jest przy pewnych twarzach jest odmładzająca. I ja zdaję sobie z tego sprawę, ale naprawdę podoba mi się długa grzywka. I oczywiście ja sama zadecyduję, co zrobić, ale typujcie, czy lepiej w takich włosach, czy lepiej z krótką grzywką. Może mi to jakoś pomoże, chociaż nie sądzę, ponieważ wiecie, kobieta to tak do końca, idąc nawet do fryzjera i siedząc na fotelu jeszcze nie wie, czy aby na pewno zetnie te włosy, doczepi nowe, zafarbuje na blond czy na czarno, bo to 1000 myśli na sekundę. Także dajcie znać. Ja Wam serdecznie dzisiaj dziękuję za Waszą obecność. Taki, mam nadzieję, że krótki vlog. W międzyczasie kręcę sobie jeszcze vloga weekendowego, który też, mam nadzieję, ukaże się niedługo. I co, kochane, do zobaczenia. Życzę Wam takiej pięknej pogody, jaka jest tutaj w Niemczech w tej chwili, 20 parę stopni. Przemek mówił, że w Polsce też jest zarąbista. Także oby trwało jak najdłużej i żeby jak najdłużej świeciło nam słoneczko. Buziaczki kochane i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa.
Mówiłam, że tutaj jeszcze liście nie spadają, ale zobaczcie, ostatnie noce to zmieniły. No, jest już liściopad. Już są żółte liście, jest jeszcze mnóstwo zielonych, ale nie da się ukryć. Jesień i tutaj nadchodzi. Ale ogródki jeszcze urocze, jeszcze pełne kwiatów. Jest pięknie. I normalnie 20 parę stopni. Niestety pochodziłam trochę w bucikach na obcasie i jednak trzeba było przyznać się do tego, że komfort najważniejszy. Żegnałam się z Wami dzisiaj, ale pożegnam się z Wami jeszcze bardziej. Jeszcze raz, nie jeszcze bardziej. Nie mogłam się powstrzymać. Musiałam jeszcze dograć ten kawałek, ponieważ jest tak pięknie. O Jezus. Wiosna jest piękna, lato jest piękne, ale taka piękna jesień z tysiącem barw jest tak piękna, tak urocza i tak romantyczna. O, i wszędzie są takie ławeczki. Bezapelacyjnie tym razem z tego pięknego miejsca żegnam się z Wami i do zobaczenia w kolejnym filmie. Buziaczki. Pa, pa.